But we're about to take you into the country's most secure jail as Ben Fordham gets unprecedented access to the home of our most dangerous criminals.
W więziennym systemie zdarzają się przestępcy, których przerażające czyny wstrząsają całym światem.
My name's Charles Bronson, and all my life I've wanted to be famous.
Od osadzonej, która brutalnie zamordowała swoją współwięźniarkę, po innego skazańca, którego obecność budzi lęk nawet wśród najbardziej zahartowanych strażników, co tak naprawdę dzieje się w umysłach tych zbrodniarzy? Dołącz do nas w odkrywaniu najbardziej niebezpiecznych więźniów na świecie. Film jest dość kontrowersyjny, a YouTube ostatnio ograniczył zasięgi, dlatego proszę o zostawienie łapki w górę. Napisz także komentarz więzień, a przypnę ci serduszko. Najokrutniejsze rzeczy na koniec, dlatego polecam oglądać cały film. Robert Mosley. Przed wami Robert Mosley, znany jako najniebezpieczniejszy więzień w Wielkiej Brytanii, a być może i na całym świecie. Choć na pozór wygląda niewinnie, to skala brutalności, do której jest zdolny, budzi przerażenie. Jeszcze gorszą grozę wywołuje jednak motywacja stojąca za jego zbrodniami. Jak twierdzą lekarze, Mosley słyszy w głowie głosy, które nakazują mu zabijać ludzi. Zanim jednak przemienił się w tę mroczną postać, był słodkim chłopcem, czwartym z dwunastu dzieci George'a i Jean Mosleyów. Wczesne dzieciństwo spędził wraz z trójką starszego rodzeństwa w katolickim sierocińcu w Crosby. Kiedy skończył osiem lat, rodzice zabrali całą czwórkę z sierocińca, lecz zamiast doświadczyć prawdziwej opieki rodzicielskiej, Robert padł ofiarą okrutnych tortur i przemocy ze strony ojca. W końcu opieka społeczna musiała interweniować, zabierając go z domu. W młodości, w późnych latach sześćdziesiątych, Mosley zajmował się świadczeniem usług seksualnych, by móc się utrzymać, a zarobione pieniądze przepuszczał na narkotyki. Staczał się coraz głębiej. Przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, gdy zamordował swojego pierwszego człowieka, mężczyznę o imieniu John Frell, który zabrał go na schadzkę. Frell okazał się zwyrodnialcem, prezentując Mosleyowi zdjęcia wykorzystywanych dzieci. Być może to właśnie wywołało w Robercie furię, a może miał on własne demony do przepracowania. Zgłosił się na policję, przyznał do morderstwa, ale sędzia uznał, że nie jest zdolny do udziału w normalnym procesie karnym, więc wysłał go do Broadmoor Hospital, jednostki psychiatrycznej w Crowthorne, w hrabstwie Berkshire.
Właśnie tam w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Mosley zabił po raz drugi. Wraz z innym pacjentem, Davidem Cheesemanem, odsiadującym wyrok za napaść na szesnastoletnią dziewczynę, zamknęli się w celi z Davidem Francisem, skazanym za pedofilię. Jednak to nie to przestępstwo było powodem egzekucji, lecz napaść seksualna Francisa na znajomego Cheesemana. Przez kilka godzin Mosley i Cheeseman torturowali swoją ofiarę, po czym pozbawili ją życia. Robert dostał za to dodatkowy wyrok za zabójstwo i trafił do więzienia Wakefield, tym razem do prawdziwego zakładu karnego. Tam usłyszał kolejne orzeczenie – dożywocie bez możliwości przedterminowego zwolnienia. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku znowu było o nim głośno. Jednego dnia zabił dwóch współwięźniów. Planował wtedy pozbawić życia w sumie siedmiu innych, głównie przestępców seksualnych i morderców, którzy dopuścili się przemocy wobec dzieci. W obliczu takiej eskalacji przemocy służby więzienne orzekły, że Mosley nie może przebywać wśród ogółu więźniów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku zbudowano więc dla niego specjalny blok złożony z dwóch cel w ciemnym podziemiu więzienia Wakefield. Drzwi wyłożono kuloodpornym szkłem, a biurko i krzesło wykonano ze sprasowanego kartonu. Umywalka i toaleta zostały przytwierdzone do podłogi, aby nie mógł niczym manipulować ani odebrać sobie życia. Gdy wyjątkowo zezwala mu się opuścić celę, towarzyszy mu co najmniej czterech uzbrojonych strażników. Mosley wielokrotnie zabiegał o złagodzenie izolacji, prosił też o cyjanek, czy nawet domagał się zwierzaka. Wszystkie te prośby zostały jednak odrzucone, gdyż uznano go za zbyt niebezpiecznego dla innych osadzonych. W efekcie nadal tkwi w ciemnościach piwnicznych korytarzy Wakefield i prawdopodobnie pozostanie tam już do końca życia. Renee Aobi. Choć wielu przestępców odkrywa w sobie skłonności do zbrodni dopiero w dorosłości, Renee Aobi ujawniła swoje psychopatyczne cechy już jako dziecko. Jeden z pracowników socjalnych, który miał z nią do czynienia, gdy miała trzynaście lat, opisywał ją jako rozgniewaną, agresywną i niebezpieczną dziewczynkę. Ta paląca furia towarzyszyła jej przez kolejne lata i w końcu zaprowadziła ją na sam szczyt przestępczego świata, zapewniając tytuł jedynej kobiety w Kanadzie oficjalnie uznanej za niebezpiecznego przestępcę. Owa kategoria w systemie więziennym Kanady jest zarezerwowana dla szczególnie brutalnych osób, stanowiących zagrożenie dla współosadzonych i personelu. Większość niebezpiecznych przestępców to mordercy i drapieżcy seksualni, ale największą różnicą pomiędzy Aobi a innymi jest fakt, że najgorsze zbrodnie popełniła już za kratkami. Na pierwszy rzut oka może wyglądać na miłą, mądrą i pogodną kobietę, lecz w rzeczywistości jest zdolna do aktów przemocy mrożących krew w żyłach.
Pierwszy raz trafiła do więzienia w dwutysięcznym roku, gdy skazano ją na trzy i pół roku za handel narkotykami oraz napaść z użyciem niebezpiecznego narzędzia. Ale od tamtej pory spędziła w zakładach karnych łącznie dwadzieścia cztery lata, głównie z powodu kolejnych wybuchów agresji. Psychologowie wskazują, że źródłem jej niepohamowanego gniewu było odkrycie, iż jej matka została zamordowana przez ojca, kiedy Renee miała zaledwie sześć miesięcy, a wychowała ją babcia. Ta trauma mocno odbiła się na jej stanie psychicznym, przez co już jako nastolatka zaczęła wchodzić w kolizję z prawem. Po pobycie w zakładzie dla nieletnich trafiła do dorosłego więzienia Saskatchewan Penitentiary. Ledwie dwa miesiące minęły od jej przybycia, a już uczestniczyła w przetrzymywaniu innej osadzonej jako zakładniczki przez wiele godzin. Za to dostała dodatkowy rok kary. Niestety był to dopiero początek. W ciągu zaledwie trzech lat wielokrotnie brała zakładników i dopuszczała się brutalnych napaści, przez co łączny wyrok rozrósł się aż do dwudziestu jeden lat. W międzyczasie zaszła w ciążę i urodziła córkę w aborygeńskim ośrodku terapeutycznym Okima Oki. Kiedy jednak spędziła tam z dzieckiem zaledwie rok, znowu złamała regulamin. Przyłapano ją na paleniu i zażywaniu tabletek, gdy córka przebywała w świetlicy. Strażnicy kazali jej wykonać test na obecność substancji, lecz odmówiła, a dziecko odebrano i oddano pod opiekę siostry Aobi. To zdarzenie popchnęło ją do próby ucieczki. Wraz z inną osadzoną wydostała się z więzienia i zniknęła w okolicznym rezerwacie, ale następnego ranka obie zostały złapane. Aobi wielokrotnie groziła śmiercią zarówno innym więźniarkom, jak i personelowi. Budzi strach wśród osadzonych i jest postrzegana jako jedna z najbardziej niebezpiecznych kobiet w kanadyjskim systemie penitencjarnym. Charles Bronson. Jeśli poszukasz wzmianek o najbardziej niebezpiecznych przestępcach w Wielkiej Brytanii, nazwisko Charles Bronson prawdopodobnie wyświetli się jako pierwsze. To groźny kryminalista, który przez wiele lat terroryzował mieszkańców wschodniego Londynu, a kiedy wreszcie trafił za kratki, stał się jeszcze bardziej agresywny. Dziś uchodzi za jednego z najbardziej niebezpiecznych osadzonych w jakimkolwiek brytyjskim więzieniu. Naprawdę nazywał się Michael Gordon Peterson i pochodził z Luton w hrabstwie Bedfordshire. Był jednym z trzech synów A i Johna Petersonów. Jego ojciec prowadził niegdyś klub konserwatywny w Aberystwyth, a wujek i ciotka pełnili funkcję burmistrzów Luton w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych ubiegłego wieku. Rodzina była więc powszechnie szanowana. Ciotka Bronsona, Eileen Perry, opowiadała kiedyś mediom, że jako dziecko był przemiłym i spokojnym chłopcem. Wszystko zmieniło się, gdy rodzice przenieśli się do Ellesmere Port w hrabstwie Cheshire. Wtedy młody Peterson zaczął sprawiać poważne problemy.
Od zera do setki przeszedł błyskawicznie. W wieku trzynastu lat należał już do gangu uzbrojonych rabusiów, w skład którego wchodziła trójka jego kolegów. Wkrótce pierwszy raz stanął przed sądem dla nieletnich. Zaczął też wdawać się w bójki i wagarować. Poczuł, że życie z rodzicami go ogranicza, więc uciekł z domu, by wrócić do Luton, które nazywał prawdziwym domem. Utrzymywał się z różnych prac, lecz nigdzie długo nie zagrzał miejsca, bo często wdawał się w bójki z przełożonymi. W końcu znalazł się za kratkami w areszcie tymczasowym za zniszczenie mienia. Powybijał szyby w zaparkowanych samochodach po kłótni z ojcem dziewczyny. Ale jeszcze wtedy nie trafił do więzienia, skończyło się na grzywnie i okresie prób. W niczym go to nie odmieniło. Dalej popełniał przestępstwa, od kradzieży ciężarówki i ucieczki przed policją, po napad typu chwyć i uciekaj. Snatch and grab. Kres przyszedł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, gdy dokonał rabunku z bronią w ręku. Miał wtedy dwadzieścia dwa lata i wylądował w więzieniu Walton. Już w pierwszych dniach odsiadki wdał się w bójkę z dwoma osadzonymi, atakując ich bez powodu, więc błyskawicznie trafił do izolatki. Personel nie potrafił zapanować nad jego agresywną naturą i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku przeniesiono go do zakładu karnego H M Hall w Kingston w Anglii. Tam również szybko wywołał bardy. Najpierw odmówił wykonania przydzielonej pracy, po czym zdewastował warsztat, kłócąc się ze strażnikiem. Tym razem znowu wylądował w izolatce, a żeby go uspokoić, podano mu środek uspokajający, chlorpromazynę, po którym bardzo źle się poczuł. Po powrocie do zdrowia znów zaczął niszczyć więzienne mienie i atakował innych więźniów bez powodu. Przez lata przenoszono go z jednego więzienia do drugiego, a kara wielokrotnie się przedłużała. W efekcie spędził w izolacji więcej czasu niż większość osadzonych. Bronson niejednokrotnie usiłował też otruć innego więźnia, groził, że zabije strażnika, a raz złapano go na kopaniu tunelu w celi. Kilkakrotnie próbował również odebrać sobie życie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku udało mu się uciec na dach Broadmoor. Zaczął protest, niszcząc wszystko dokoła. Następny raz zrobił to ponownie niedługo potem, powodując straty na kwotę około dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. W kwietniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku wziął jako zakładników dwóch irackich porywaczy oraz innego więźnia, Jasona Grisleya. Jego rządy terroru były tak dotkliwe, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wybudowano dla niego specjalną jednostkę o zaostrzonym rygorze, by nie stwarzał zagrożenia dla współwięźniów i strażników.
Lista jego występków za kratami jest tak długa, że można by poświęcić wiele godzin na ich omawianie. Ostatnia rozprawa w sprawie warunkowego zwolnienia odbyła się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale co nie trudno przewidzieć, został jej pozbawiony. Najpewniej resztę życia spędzi w zamknięciu, z dala od reszty świata. Ale to nic w porównaniu z tym, co zobaczysz za chwilę. Rebecca Butterfield. Poznajcie Rebeccę Butterfield, australijską osadzoną, która zadźgała swoją koleżankę więzienną trzydzieści trzy razy, rozcięła sobie gardło i uderzała głową o ścianę sto pięć razy. Ta historia jest inna niż wszystkie przerażające opowieści kryminalne, jakie kiedykolwiek słyszeliście. Uchodzi za jedną z najbardziej niebezpiecznych więźniarek w Australii. Jej przygoda z systemem więziennictwa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy została skazana za umyślne niszczenie mienia, przestępstwa narkotykowe oraz nielegalne wtargnięcie. Wkrótce jednak wyszła na wolność i zachowywała się tak, jakby nigdy w więzieniu nie była. Następnie w dwa tysiące zerowym roku zaatakowała brutalnie sąsiadkę, która próbowała powstrzymać ją przed samookaleczeniem. Sąsiadka otrzymała wówczas poważną ranę kłutą, a Butterfield została oskarżona o poważne uszkodzenie ciała i osadzona z wyrokiem niepodlegającym zwolnieniu warunkowemu przez trzy lata. W trakcie odsiadki dokonała jednego z najbardziej wstrząsających czynów w swojej karierze. Pewnego pechowego dnia w dwa tysiące trzecim roku zaatakowała bez ostrzeżenia swoją przyjaciółkę i towarzyszkę niedoli Bruce Lim Wars, zadając jej nożem rzeźniczym trzydzieści trzy ciosy, po czym patrzyła, jak ofiara wykrwawia się na śmierć. Poziom okrucieństwa, jaki zaprezentowała podczas napaści, wstrząsnął nawet najbardziej zatwardziałymi więźniarkami w kobiecym zakładzie Silverwater. Za ten atak Butterfield otrzymała dodatkowo dwanaście lat kary, a kiedy uznano ją za zbyt niebezpieczną dla społeczeństwa, dołożono jeszcze pięć lat. Mimo że wyrok kiedyś się skończy, istnieje duża szansa, iż nigdy nie zostanie wypuszczona na wolność, sama bowiem zapowiedziała, że będzie zabijać, jeśli kiedykolwiek wyjdzie. W przeszłości wielokrotnie atakowała personel więzienny, w tym lekarza, który próbował ją leczyć. Zdarzało jej się także oblewać strażników gorącą herbatą, rzucać w nich kulą ortopedyczną czy nawet workiem kolostomijnym. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Butterfield pojawiła się w Sądzie Najwyższym, by wnioskować o zwolnienie, ponieważ jej czas odsiadki dobiegał końca. Jednak jej wniosek odrzucono, gdyż rząd stanu Nowa Południowa Walia argumentował, że jej brutalne zachowania od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku dowodzą, iż powinna pozostać w więzieniu przynajmniej do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Na chwilę tworzenia tego materiału wciąż nie została zwolniona. Zdjęcie dnia. W mrocznych zakątkach więziennego świata kryją się przestępcy, którzy budzą lęk nawet wśród innych osadzonych. Ich zbrodnie są tak brutalne, że strażnicy muszą zachować najwyższą ostrożność. Takie osoby jak Michael Campbell, którego ciało i twarz pokrywają gęste tatuaże, przerażają nawet najtwardszych. Wielu skazanych w celi porzuca dawne występki, ale ci niebezpieczni wybrańcy wciąż dopuszczają się przemocy, dręcząc zarówno innych więźniów, jak i strażników. Która z tych historii wstrząsnęła tobą najmocniej? Koniecznie daj znać w komentarzach. A teraz wróćmy do głównego wątku. Zostaw łapkę w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, bo zaraz przejdziemy do kolejnej przerażającej historii. Joanna Den. W marcu dwa tysiące trzynastego roku okręg Cambridge w Anglii przeżył wstrząs, gdy w rowach nieopodal Peterborough znaleziono zwłoki trzech osób z ranami kłutymi. Niedługo potem odkryto jeszcze dwie ofiary w Hereford, które przeżyły ataki nożem. Ze względu na brutalność zbrodni, policja początkowo sądziła, że sprawcą musi być mężczyzna. Jakże wielkie było zaskoczenie, gdy okazało się, iż za wszystkimi tymi zbrodniami stoi kobieta Joanna Christine Den. Razem ze wspólnikiem Garym Stretchem postanowiła wcielić w życie scenariusz rodem z filmu o Bonnie i Clyde. Planowali zabić dziewięciu mężczyzn i robili to, jak twierdziła Den, dla rozrywki. Później wyznała psychiatrze, że mordowanie dawało jej chory rodzaj satysfakcji i nie mogła przestać, gdy tylko spróbowała. W listopadzie dwa tysiące trzynastego roku przyznała się do trzech zabójstw i dwóch usiłowań, trafiając do więzienia H M Prison Bronzefield. Diagnoza psychiatryczna wykazała u niej szereg zaburzeń: psychopatię, zaburzenie aspołeczne i osobowość z pogranicza borderline. Przez cały proces Den nie wyraziła cienia skruchy, wręcz przeciwnie, śmiała się z tego, co zrobiła. Została skazana na dożywocie z zaleceniem minimalnego odbycia dziewiętnastu lat kary. Za kratami wielokrotnie wdawała się w romanse z innymi morderczyniami. Nieustannie stosowała przemoc, grożąc i atakując zarówno współwięźniarki, jak i strażników. Jej przypadek pojawił się w wielu filmach dokumentalnych ku przestrodze, jak może się skończyć życie naznaczone zbrodnią. Ricky Dubose. trzynastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku notoryczny przestępca Ricky Dubose był transportowany więziennym autobusem w towarzystwie innego osadzonego, Doniego Rowa. Wtedy dopuścili się przerażającego czynu.
Po cichu wyślizgnęli się z kajdanek, sforsowali niezabezpieczoną furtkę przy przedniej części pojazdu, a następnie Dubose wyrwał strażnikowi broń i oddał śmiertelne strzały do sierżanta Christophera Moniki oraz kierowcy, sierżanta Curtisa Belleau. Całe zajście oraz ucieczkę nagrały kamery bezpieczeństwa, a trzydziestu pozostałych więźniów było tego świadkami i wszyscy zgodnie zeznali, że to Dubose pociągnął za spust. Rowa schwytano po kilku dniach poszukiwań i we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku został skazany za zabójstwo. Wyrok to dożywocie bez możliwości warunkowego zwolnienia. Wieść o zbrodniczym ataku na strażników wstrząsnęła opinią publiczną i przypomniała o zagrożeniu, z jakim codziennie mierzą się funkcjonariusze. Historia nie skończyła się jednak w tym miejscu. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku znaleziono Dubose'a nieprzytomnego w celi w Georgia Diagnostic and Classification Prison w Jackson. Według władz popełnił samobójstwo, ale okoliczności jego śmierci pozostają niejasne. Oglądaj dalej, żeby poznać kolejną ciekawą historię. Charles Cullen. W historii kryminalnej przewinęło się wielu seryjnych morderców, od Jeffrey'a Dahmera po niesławnego Johna Wayne'a Gacy'ego. Jednak nazwisko Charlesa Cullena rzadko bywa wymieniane, a przecież uchodzi on za jednego z najbardziej prolificznych, najpłodniejszych seryjnych zabójców w dziejach Stanów Zjednoczonych. Zyskał nawet przydomek Anioł Śmierci. Urodził się dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku w West Orange w stanie New Jersey. Dorastał w katolickiej rodzinie robotniczej jako najmłodszy z ośmiorga rodzeństwa, ale dzieciństwo miał pełne cierpienia. Dokuczano mu w szkole, a także znęcali się nad nim chłopcy spotykający się z jego siostrami. Zaledwie jako dziewięciolatek Charles próbował odebrać sobie życie, wypijając substancje chemiczne z zestawu do eksperymentów. Choć przeżył, podejmował podobne próby w kolejnych latach. Był nawet w marynarce wojennej, skąd zwolniono go w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku ze względów medycznych, nieujawnionych. Niedługo potem rozpoczął naukę w szkole pielęgniarskiej przy Mountainside Hospital. Był tak zdolny, że wybrano go na przewodniczącego rocznika. Dyplom uzyskał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Zaczął pracę na oddziale oparzeniowym w Saint Barnabas Medical Center w Livingston, New Jersey, gdzie zaczął także zabijać pacjentów. Pierwszą potwierdzoną ofiarą była osoba, której zaaplikował śmiertelną dawkę leku dożylnego jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. To był dopiero początek.
Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku uśmiercił wiele osób M I N, pacjenta z AIDS, którego zabił, podając mu za dużą dawkę insuliny. Zaraz po odejściu z Saint Barnabas w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zatrudnił się w Warren Hospital w Philipsburgu, New Jersey. Tam zamordował trzy starsze kobiety, ponownie stosując przedawkowanie glikozydu nasercowego, digoksyny. Kolejne ofiary pojawiały się w szpitalach Hunan Medical Center w Flemington, New Jersey oraz w innych placówkach, w których Cullen pracował. Wszędzie niósł śmierć, aż wreszcie dwunastego grudnia dwa tysiące trzeciego roku aresztowano go pod zarzutem zabójstwa i usiłowania zabójstwa. Wtedy też zaczął składać zeznania i przyznał się do pozbawienia życia nawet czterystu pacjentów, choć wiele z tych przypadków pozostaje niepotwierdzonych. Cullen twierdzi, że chciał jedynie ulżyć pacjentom w cierpieniu, nie zamierzał ich krzywdzić. Ostatecznie usłyszał wyrok osiemnastu dożywotnich kar pozbawienia wolności i będzie mógł ubiegać się o zwolnienie najwcześniej w dwa tysiące czterysta trzecim roku. osiem. Michael Campbell. Oto Michael Campbell. Tak wyglądał kiedyś, a tak po radykalnej metamorfozie z niezliczoną liczbą tatuaży na twarzy i ciele. Mówi się o nim jako o najstraszniejszym więźniu na świecie. I trudno się temu dziwić, patrząc na jego budzący grozę wygląd. Ma na koncie wiele przestępstw, od napaści, przez włamania, aż po kradzież zuchwałą i przestępstwa seksualne. Najbardziej wstrząsające było jednak usiłowanie napaści na kobietę, która akurat leżała w łóżku ze swoim partnerem. Trudno stwierdzić, jakie dokładnie były jego zamiary, lecz świadek zdarzenia widział, jak partner ofiary gonił mocno wytatuowanego mężczyznę. Policja rozpoczęła pościg, a Campbell próbował uciec na rowerze. Mając na karku dwudziestosześcioletnią historię kryminalną, ponownie wylądował za kratkami i to prawdopodobnie na bardzo długo. Szczegóły jego sprawy zniknęły z internetu po aresztowaniu, ale można założyć, że obecnie odsiaduje wyrok za swoje oburzające zbrodnie. Rodney Alcala. Rodney Alcala, pozornie atrakcyjny, inteligentny, z poczuciem stylu. W rzeczywistości był jednak bezwzględnym mordercą, który czerpał perwersyjną przyjemność z pozbawiania ofiar życia. Media nazywały go mordercą z randki w ciemno, ponieważ pojawił się w teleturnieju randkowym The Dating Game, gdzie jeszcze bardziej udoskonalił wizerunek czarującego amanta. W latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku zamordował ponad sto trzydzieści kobiet i dziewcząt w Stanach Zjednoczonych, choć oficjalnie potwierdzono około dziewięć ofiar. By zrozumieć początki jego kariery, cofnijmy się do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Wówczas zaatakował ośmioletnią Tali Shapiro. Natychmiast po zbrodni zbiegł i rozpłynął się w powietrzu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku widniał już na liście najbardziej poszukiwanych przez F B I.
Dziewczęta z obozu artystycznego w New Hampshire rozpoznały go, choć posługiwał się wtedy fałszywym nazwiskiem. Alcala został aresztowany, przyznał się do lżejszego zarzutu wykorzystywania dziecka i dostał trzydzieści cztery miesiące więzienia. Po wyjściu wystąpił w teleturnieju The Dating Game, co przylgnęło do niego jako znak rozpoznawczy. Dzięki gładkiej gadce i urodzie z łatwością zwabiał kobiety, udając fotografa mody. Najpierw je atakował, a potem dusił. Nie wiadomo, ile dokładnie osób zamordował, ale gdy policja w końcu go namierzyła, sędzia nie wahał się wymierzyć kary śmierci. Egzekucja jednak nie doszła do skutku, gdyż Alcala zmarł dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w więzieniu w Kalifornii. Miał wtedy siedemdziesiąt siedem lat. Richard McNair. siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku Richard McNair włamał się do domu w Minot w stanie Dakota Północna. Na miejsce niespodziewanie wkroczyło dwóch mężczyzn. W szamotaninie McNair zastrzelił jednego z nich, a drugiego postrzelił cztery razy. Ów drugi mężczyzna przeżył, natomiast sprawca zniknął. Funkcjonariusze zatrzymali go dopiero w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, kiedy sam oddał pistolet użyty w strzelaninie. Wtedy też po raz pierwszy pokazał, jak sprawnie potrafi uciekać. W czasie przesłuchania na komisariacie w Minot McNair wywinął się policjantom, ale szybko został zatrzymany ponownie. Zakuto go w kajdanki, przytwierdzając do krzesła, jednak i to go nie powstrzymało. Wykorzystał pomadkę do ust, aby nasmarować nadgarstki, po czym oswobodził się z kajdanek. Później ścigano go pieszo po całym mieście, aż wreszcie został schwytany. Ostatecznie usłyszał wyrok dwóch kar dożywotniego pozbawienia wolności za morderstwo i usiłowanie zabójstwa oraz trzydziestu lat za włamanie. dziewiątego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku McNair znowu uciekł, tym razem z zakładu karnego stanu Dakota Północna w Bismarck. Wraz z dwoma innymi więźniami przecisnął się przez system wentylacyjny. W ciągu kilku godzin został jednak schwytany, podczas gdy wspólnicy wytrzymali kilka dni na wolności. Kolejna ucieczka zakończyła się wolnością trwającą dziesięć miesięcy, nim pojmano go w Grand Island w stanie Nebraska. W sieci krąży nagranie z dwa tysiące szóstego roku, na którym policjant zatrzymuje McNaira chwilę po jego kolejnej ucieczce. Zbieg podał fałszywe nazwisko i tak przekonująco odgrywał swoją rolę, że funkcjonariusz odjechał, nie rozpoznając go. Obecnie, gdy ma sześćdziesiąt pięć lat, zdaje się, że zrezygnował z dalszych prób ucieczek. Jego historia stała się inspiracją dla programów telewizyjnych i seriali o ucieczkach z więzienia.